Siema, z tej strony Rudyy, a to jest Call of Duty Black Ops 6. Chciałem już powiedzieć Modern Warfare 3, ale niestety już nie, albo stety. I zrobimy sobie dzisiaj kolejną misyjkę, wiadomo, przecież to jest kampania, także z Woodsem już pogadaliśmy, z tym, co tu był też pogadaliśmy. Wiem już chyba jak to pianino ogarnąć, ale to zrobimy sobie w następnym odcinku, bo dzisiaj musi polecić speedrun z mojej strony. Także używamy tablicy dowodów. To jest podsumowanie misji. A, mogę sobie ten, dobra, powtórzyć. Woods mówi, że nie ufa Sevati Dumas, ale takie rzeczy mówi w zasadzie o każdym. Powoli zaczyna mi się to udzielać. Zrób w Avalonie co trzeba, by ściągnąć ją do nas. Dobrze, że umiem czytać. Zbadaj trop Panteonu w Avalonie, jednocześnie pomagając Sevati Dumas w wypełnieniu jej misji. Dobra, naklejkę to dostanę. To git, wygramy.
Adler didn't leave much intel on Sevati Dumas, but I could tell you a thing or two about Avalon. It's a playground for the filthy rich, and crime factions run the whole city. Everyone's looking for who to push off the slide. When they pick a target, they hire someone like Sevati. She used to be part of the Guild, one of the most powerful Avalon factions, but now she freelances. Sevati said that Adler hired her to follow a Pantheon trail. So you're gonna join her on that job tonight. We want to see firsthand where that trail leads. Maybe we'll even add some muscle to the team. You'll scratch her back, but sure as hell watch your own. Trust has got to be earned.
Hello, Case. Check under the phone booth. His name is Yannick, a broker for the Guild. He'll be on his yacht tonight taking a call with the Pantheon. We'll be listening in. Once that call is finished, you'll finish Yannick. That'll draw out the target I really want. But first things first. The bell tower on that church offers an open view of Yannick's yacht.
Janek.
He's throwing a party while his men count money in the church.
Yannick traffics in weapons, narcotics, women, whatever pays.
Muszę wiedzieć o Janku.
Rumor has it the Pantheon wants a relationship with the Guild, so Yannick is testing the waters. He's only our first domino. The real fun starts after we knock him down and get access to the target I really want, Johannes Ede. Close enough to know if you screw this up. Let's see what you're made of, Case. Get to the bell tower. I don't care how. Quiet, loud, just get there. Not bad, Case.
Popłyniemy sobie wodą. Ja już to robiłem połowę tej misji, ale...
The water's a good place to keep low.
Wydaje mi się, że tam można wpłynąć, ale to może jakimś bonusowym filmie.
Once we listen to Yannick's call and confirm a Pantheon lead for Adler, I'm declaring open season on the Guild. They have it coming. I should know. I used to work for them. I never cared for Yannick's parties when I was with the Guild, though they were good practice in how to blend into a scene. Any girl who caught Yannick's eye was in for a long night. So let's cut his short.
That club night.
On nie zobaczy. On zobaczy trupa.
Typical Yannick. The water really carries the music. Yannick does it right. Best drugs, best girls, worst music.
Ja mogę ich przesuwać? Mogę podnosić ciało. A. Zepsułem trochę.
Qu'est-ce qui se passe ici?
Okej. Chyba mnie nie wykryli. Miejmy nadzieję.
Access to the bell tower is on the second floor behind a locked door.
Co on miał? Kompakt.
C'est calme. C'est quoi ça?
O, fajnie, że go nie trafiłem za pierwszym. Idziemy tutaj.
Yannick's expecting a call from Pantheon any minute.
Dobra, wytrych.
This morning I stashed the rifle at the top of the tower. Remember, Case, don't pull the trigger until we hear his call.
Dobra.
We need to confirm any connection to Pantheon.
Chciałem sprawdzić na podglądzie, czy wszystko jest dobrze.
Yannick's near the umbrella, upper deck left side. Surrounded by girls.
Got your advance. My boys are still counting it.
It's all there.
Remember, this deal is one and done, huh? Don't need to get mixed up with the CIA or your Pantheon thing.
You'll send the hardware tonight, understand?
That's not what we agreed to.
Tonight, Yannick. Don't test me.
So the Pantheon and the CIA are connected somehow. We got what we need. Take the shot.
Ale to będzie piękny killcam.
Woods was right. You are a good shot.
Ja jestem najlepszym snajperem.
Yannick was just our first domino. We have more work to do tonight. Head back towards the payphone. I'll pull up in the white van. Guards inbound. Word on Yannick got out.
Dobra, czyli muszę jakoś inaczej stąd spieprzyć. Mogę na przykład ten... Mógłbym pewnie, ale chyba jednak muszę na przykład tędy. O, jak w Dying Light'cie. Kompak.
The guild will kill!
Polecimy znowu sobie wodą, żeby to zrobić jak najszybciej. Bo tak jak mówiłem, speedrun trzeba walnąć. Bo zanim mi się to wszystko wyrenderuje i tak dalej, to...
You're in the clear, Case.
Niby mnie zauważył jeden pod koniec, ale to tam...
Let's go, Case.
To mogę tu wejść? Mogę.
Hey, turn it down. That's Gabriel up there. He's cool. They called an emergency meeting at Chateau de la Haute Lune. 3 guild leaders will be in attendance to smooth things over with Pantheon. I want to get paid, so we're going to crash that party. Chateau de la Haute Lune, let's go! The guild will lock the restaurant down and meet in a safe room on the second floor. Door can only be unlocked from the inside. You're gonna help me get that door open. We're a few minutes out yet. Just enough time to get changed. There we are. Fits for guild security. Personally, I want these guild bastards dead.
Totalnie inaczej.
Pantheon's the icing on the cake for me.
This is my stop. Get to the safe room's antechamber on the second floor.
Właśnie, czy napisy większe, czy mniejsze?
An alarm will go off. That's okay. The guild doesn't know you, so your best option is to surrender and play along. When you get inside, wait for my cue.
Dam teraz większe te napisy. Większe. Dobra, czy ja coś chcę? To chcę. To ma PM. PM życiem. Granat błyskowy. To za chwilę. Pistolero, jak Krzysztof Piątek. Wstałem rano, żeby zrobić majątek. Dobra, przeczytajmy to. Co to jest Omar Cegir, oprawca Aminata, negocjatorka, król zbrodni. Może negocjatorkę najpierw przeczytajmy. Pośredniczka Esadiego zostawia na klientów pułapki napisane drobnym druczkiem. Ostra z charakteru, druga po szefie wszystkich szefów, martwa Aminata równa się nici z interesów. Wielki boss, wielki jak diabli, rzuca się w oczy. No, w sumie to tak. Widzę to po lewej. Klejnot koronny przestępczego syndykatu. Siedział w tym od zawsze. Jego zabicie na bank zwrócił uwagę gildii. Uwaga dla Case'a. Tej nocy musimy go zabić. Okej. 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 Czyli będziemy musieli go zabić. O, jakbym się nie domyślił, nie? Po przeczytaniu tego. Pies obronny Esadiego. Prawdziwy Doberman na sterydach. Aby udowodnić lojalność swemu nie umiem czytać. Swemu szefowi gotów jest przyjąć liczne strzały na klatę. Może warto to sprawdzić? Restauracja i kryjówka. A bo my czytamy jej teraz notatki chyba, tak? Speluna gildii. Robią tam interesy z ważnymi klientami. Może znajdziemy tam ślad Panteonu? Tak, Panteonu, dobra. Drzwi frontowe, sporo strażników. Alejka z lewej, możliwe wejście. Kanał wentylacyjny da się przekraść do przedpokoju. Alejka z prawej, wejście kuchenne, mniej hałasu. Myślę, że lewą wejdziemy. Dawna funkcja, kryjówka Esadiego. Obecna funkcja, klub towarzyski dla szych z gildii, amatorów cygar i wazeliny. Przyszła funkcja, dom pogrzebowy. A, no, ale, aha, jaki żarcik, co? Że to ja mam suchary. Dobra, czyli kanałem wentylacyjnym, no to na lewo.
The Guild is meeting Pantheon right now. Get inside and find the safe room. Of all the Guild assholes meeting tonight, Sadie is the biggest.
Mogę jakoś schować broń?
If we can't get them, consider me a no for your little club.
No właśnie, jak się chowa broń? Od przycisków. Zmiana broni nie. Jak się chowało broń? Chwila, ty. To jest tak samo jak przy tym. Jak przy MW3 i MW2 kampanii. Nie chciałem shotguna. Ale już nie inspektuj tego i tak nie wykorzystasz tego shotguna. No dobra, niech będzie ten shotgun. To już przeczytaliśmy, więc wychodzimy. Ale to było, że bieganie. Więc może wystarczy nie biegać.
The Guild is meeting Pantheon right now. Get inside and find the safe room.
Czy nie biegać? I co robię? Biegnę.
Of all the Guild assholes meeting tonight, Sadie is the biggest. If we can't get them, consider me a no for your little club.
No nie, no to muszę schować broń, ale jak? Walka. Nie. Roller. Układ przycisków. Zmiana broni pod pancerza. To nie. Że mi pokazuje gobble, nie? Dobra, ja to znajdę i widzimy się po prostu, jak już to znajdę. Dobra, generalnie mam lepszy pomysł. Zrobimy to inaczej. Wyjdę teraz z wana i w trakcie wychodzenia z wana zmienię po prostu ustawienia ruchu, żebym miał wyłączone wspomaganie ruchu, żebym nie biegał. I może to coś pomoże.
The Guild is meeting Pantheon right now. Get inside and find the safe room.
Of all the guild assholes meeting tonight, Sadie's the biggest. If we can't get him, consider me a no
Teraz już mogę włączyć.
for your little club.
Dobra, gdzie idziemy? Rozumiem, że tędy. To jest tak ładnie zostawione. Czy gra jest mi w stanie powiedzieć coś więcej? Poszukaj wejścia do restauracji przez... Nie pamiętam, przez co to było, przez wentylację? Tak, przez wentylację, czyli tutaj do góry musimy iść. Postać dalej nie używa rąk. Kocham Black Opsy. Sygnał słaby.
You hear that? Got rats up there?
The only rat I see is standing in front of me.
Czyli tu
Watch your mouth. Just because I said he likes your food doesn't mean you're bulletproof.
idziemy w drugą stronę.
Oh, my stomach.
Żołądek na pewno już niezbyt podziała. Mogę tu gdzieś cię schować? Pisuarze na przykład. Nie? A to leż sobie tak.
Putain, c'était quoi?
Case, I'm nearly in position. Get to the antechamber.
On a peut-être quelque chose. C'est quoi?
Sygnał słaby. Sygnał wykryty. Średni.
Ennemi à proximité.
Nie udało mi się po cichu tego załatwić, ale trudno. Jakiś kodzik trzeba. A. O, misji po cichu? Po co, stary? Nie robić misji po cichu, nie? Goblin, ten z tego, Spidermana. Nie, dobra, trzeba tą misję zrobić po cichu. Pewnie będą się respić w nieskończoność.
Idziemy od razu na lewo. Tutaj to ściągamy.
Oh, my stomach.
Tak, dokładnie. Tu był sygnał.
You hear that? Got rats up there?
The only rat I see is standing in front of me.
Watch your mouth. Just
Łatwo. Ale w dalszym ciągu o $110. No nie, to musimy iść w drugą stronę. To jest sygnał silny. Czego my w ogóle szukamy? To jest schron na pierwszym piętrze. A, na pierwszym piętrze. To strój radio w ogóle. Podążaj za wskaźnikiem sygnału radiowego, aż ten nada silną odpowiedź, a następnie znajdź ich źródło. Po jego znalezieniu obróć pokrętła tak, by dopasować amplitudę i częstotliwość sygnału obu fal dźwiękowych.
Case, I'm nearly in position. Get to the antechamber.
Wbiłem to w Spider-Manie. 3, 4, 9, 4. 3, 4, 9, 4. Łatwo. Tysiak. Był nóż. I to jest kewik.
Putain, c'était quoi?
Case, get to the antechamber. Trip the alarm. I'll be ready.
Jak mam się dostać do przedpokoju?
Works. On a une victime!
Zabijcie mnie już. No, nie potraficie mnie zabić, mam 1 HP. Aha, i od tego momentu. Dobra, to jednak robimy to tak. Wyłącz. I kampanię robimy bez wspomagania. Później sobie to zmienię, jak będę grał w coś.
My stomach. You hear that? Got rats up there?
The only rat I see is standing in front of me.
Muszę znowu 3, 9, 4, 3, 9, 3, 4, 9, 4, tak? 9, 4. Znowu.
Case, get to the antechamber. Trip the alarm. I'll be ready.
Contact! Sur ma position! Attaque!
Tak.
Drop your weapon and put your hands on the glass.
Secure.
Don't move, Case.
Stay quiet. Play along. Wait for my signal, not before.
The timetable's moved up. I want that shipment sent tonight.
You CIA types are all the same. And this one, <laughs> troublemaker.
What's going on in there?
We have a visitor. Walked right into the lion's den. Alone.
Uninvited.
Maybe this one works for a rival, huh? Or maybe Pantheon is trying to squeeze us.
Jasne.
We came to you, Saidi.
We'll learn the truth one way or another.
Show me your visitor.
Go ahead.
Well, look at that. You're a long way from home, Case. This man is extremely dangerous. Kill him immediately.
Aminata.
Strzelam od razu w tego. W Gucci Mane'a. Jednak nie. To se postrzelałem w Gucci Mane'a.
Who was she? What does she want? Get to the limo! We'll cover you! Send reinforcements to the market!
Bastards don't even recognize me. Not that it would save them.
Everyone clear out!
Czas na porządną walkę w końcu.
Sagir and his men won't make this easy. The Saidi pays top dollar for meat shield. Idiots!
A, to jest w ogóle typ. Dobrze, że go zauważyłem, co? Krew. Dobrze, że ja w ogóle pamiętam, żeby zakładać te kewy. Czemu on ma jakieś HP?
I can hear Sagir. He's covering Saidi's escape. Keep pushing!
Co to ja? Ja może jakieś fajną brońkę?
Case, keep pushing up.
Dobra no, nie krzycz na mnie, bo się zacznę, nie wiem, jąkać.
Take him down.
That you, Sebastian? It's been too long.
Poke your head out, Sagir. I got something for you.
Mogę tak to zrobić? Pewnie bym mógł.
You can't win, Sebastian.
I like my chances.
Nie chcę umierać.
Get up! You're outnumbered!
Shoot them! Oh, Case, let's finish this. Nice work on Sagir. That just leaves Sadie.
A, to moja. Dobrze mi poszło.
Where is the Sadie? Check the street! Limo's coming down the street. Shoot!
Mogę w niego strzelić? Mogę w niego strzelić?
Burn in hell, Sadie. Ready. You more than kept your end of the bargain, Case. And Adler was right. The CIA might be behind Pantheon. Let's hope he isn't right about their mystery weapon.
Jakiej tajemniczej broni?
Maybe it's time you take me to this safe house of yours.
Czemu ja słyszałem dźwięk Steama na...
Got word from Case. Sabati Dumas agreed to join us at the Rook, so we're 2 for 2. I'm returning from Munich with Felix Neumann. Neumann's cut from a different cloth, a brutal Stasi enforcer and a tech genius. He used to be a pain in the CIA's ass. That was before he gave the middle finger to the Stasi and defected to West Germany. Neumann claims he's moved on from a life of violence and doesn't even arm himself anymore. But one way or the other, he couldn't turn down a chance to stick it to the CIA once again. He'll get that opportunity soon. He's going to try to break into Langley's network and find out where they're holding Russell Adler.
Dobra, nie dam im pogadać, tylko tutaj jest koniec i prawdopodobnie to będzie ostatni odcinek z serii 1 dziennie. Będzie pewnie 2 dziennie. Mimo że nikt nie chciał, ale ja chcę, bo po prostu to jest dosyć przyjemne do grania. Ciekawi mnie ta fabuła, więc no co, po prostu ending.